Człowiek z gitarą. No właśnie, człowiek z gitarą. Zobacz, ile śniegu tutaj napadało. Pamiętam, był to taki dzień w Knivsdalu, kiedy na siódmą rano pojechałyśmy autobusem do pracy. Tak, tak, autobus nas woził i zaraz Wam go pokażę. Ale po powrocie z pracy się okazało, że przed nami jest no całkiem sporo śniegu. Zobacz, tutaj tak z siedemdziesiąt centymetrów. Tak, kiedyś takie opady śniegu były. Właśnie na Westfjordzie przeżyłam różnego rodzaju śnieżyce, zamiecie, drogi nieprzejezdne, lawiny, najróżniejszego rodzaju sytuacje związane ze śniegiem. Świetna rzecz, żeby tam posiadać skuter śnieżny, nawet niektórzy mieli. Ale tu był właśnie nasz dyżur i każdy taki miał dyżur właśnie w bloku, w którym mieszkaliśmy tydzień na tydzień. Trzeba było opróżniać śmietniki, trzeba było wyczyścić śnieg, jeżeli napadał. I właśnie wówczas przyszedł czas, że był nasz dyżur. No jak to ja wtedy miałam dwadzieścia jeden lat, no to co, no przecież ja będę odśnieżać, ja do odśnieżania pierwsza się pchałam i tak powstał człowiek z gitarą.